Wyobraź sobie dwie obywatelki Gruzji, jedną urodzoną i wychowaną w Dżawachetii, a drugą w Kwemo Kartlii, które spotykają się w Rosji i rozmawiają po rosyjsku. Dlaczego? Ponieważ żadna z nich nie zna dostatecznie gruzińskiego. Jedna jest Ormianką, jedna jest Azerbejdżanką. I właśnie dzisiaj o sytuacji mniejszości językowych w Gruzji porozmawiamy w tym odcinku Kaukazomaniaków. Cześć, to jest podcast Kaukazomaniacy. Ja się nazywam Asia Dziuba i opowiadam w nim o kulturze, historii, tradycjach, trochę turystyce tego pięknego regionu. Zapraszam Cię do kolejnego odcinka naszego podcastu. Zanim przejdziemy do dzisiejszego odcinka, małe przypomnienie, że wszystkie informacje, o których dzisiaj będę Wam mówić, a także statystyki znajdziecie w artykule na naszej stronie na języknikaukazu.pl. Link bezpośredni do tego artykułu znajduje się w opisie tego odcinka. Wszystkie inne odcinki podcastów również się tam znajdują. Tam też będą się znajdowały i dodatkowe materiały, które możecie sobie poczytać i zgłębić właśnie w tym temacie, a także materiały źródłowe, z których korzystaliśmy, przygotowując dla Was dzisiaj właśnie ten odcinek. To jak mamy to powiedziane, zatem pytanie, kim są mniejszości językowe w Gruzji? No to zacznijmy może od tego, żeby wyjaśnić to pojęcie, być może niezbyt spotykany zwrot, właśnie mniejszość językowa. Odnosi się to do grupy, której powiedzmy pierwszym językiem nie jest ten powszechnie używany, obowiązujący w danym kraju. Na przykład w Gruzji jest to gruziński. To znaczy, że w takiej sytuacji w rodzinie, na przykład właśnie mniejszości językowej, w rodzinie, w domu, w najbliższym otoczeniu i tym podobne używa się innego języka. Dokładnie tak. Takimi mniejszościami w Gruzji są m.in. Ormianie i Azerbejdżanie. I my dzisiaj właśnie na tych dwóch mniejszościach w kontekście językowych będziemy się koncentrować. Mówimy tutaj o Ormianach i Azerbejdżanach mieszkających w Gruzji, którzy w domach, w najbliższym otoczeniu używają odpowiednio ormiańskiego albo azerbejdżańskiego. Nie są to emigranci, od razu, żeby uniknąć tutaj potencjalnych domysłów, którzy przyjechali do Gruzji kilka lat wcześniej, ale są to obywatele Gruzji, których rodziny mieszkają na tych terenach od dekad albo od stuleci. Dokładnie tak to wygląda. Mamy takie grupy. Jeśli chcesz też dowiedzieć się więcej na temat troszkę inny dotyczący tej mniejszości, czyli relacje między Ormianami i Azerbejdżanami, Właśnie tymi mieszkającymi w Gruzji. Dowiesz się tego z 18 odcinka naszego podcastu, w którym Klaudia Kosicińska i Anna Cieślewska opowiadają właśnie o swoich badaniach terenowych na ten temat. Bardzo również polecam tą rozmowę. Link bezpośrednio do tego wywiadu również znajduje się w opisie dzisiejszego odcinka. A my dzisiaj zajmujemy się i koncentrujemy się na aspekcie językowym. Dokładnie tak. Aspekt językowy tych dwóch mniejszości. No i może sobie zaczniemy od tego, może to jest dla Ciebie nieoczywista informacja, że język gruziński, ormiański i azerbejdżański nie są do siebie podobne i są to zupełnie inne rodziny językowe. Jako ktoś, kto zna gruziński, uczy się ormiańskiego i azerbejdżańskiego, powiem Ci, nie, nie są do siebie podobne. No może jest parę słów, ale parę słów na cały język nie czyni podobnym. Zatem używając gruzińskiego, Gruzin nie dogada się z Ormianinem, tak jak na przykład Polak ze Słowakiem, gdzie już te nasze języki są dużo bardziej do siebie podobne. A do tego <laughs> jeszcze każdy z tych języków ma inny alfabet, którego używa. I jak to się właściwie stało? Może takie pytanie, które Cię teraz nurtuje, że mieszkając od urodzenia w Gruzji, nie wszyscy znają gruziński. Zatem i pytanie może dodatkowe, czy trzeba znać gruziński, żeby być Gruzinem? No to tutaj mamy następującą sytuację. Sytuacja, którą mamy obecnie, jest to swego rodzaju pozostałość po takiej radzieckiej polityce etnojęzykowej, która stanowi, bym powiedziała, <laughs> większość przyczyn obecnego stanu rzeczy. I bardzo często właśnie starsze pokolenia Ormian i Azerbejdżan mieszkające w Gruzji znają rosyjski, poza odpowiednio ormiańskim i azerbejdżańskim. Warto tutaj dodać, że w czasach ZSRR funkcjonowały szkoły z wykładowym albo gruzińskim, albo wykładowym rosyjskim. I być może Cię to nie zaskoczy, jeśli znasz historię właśnie też ZSRR, że te drugie, czyli te rosyjskie, uchodziły bardzo często za bardziej prestiżowe, ponieważ dawały na przykład szansę na płynne opanowanie rosyjskiego, a w efekcie karierę poza Kaukazem, na przykład w Moskwie. Tym samym w rezultacie nie było niejako konieczności, żeby ten gruziński opanować, ponieważ w pełni język rosyjski wystarczał w tamtym czasie. Sytuacja wyglądała inaczej niż teraz. Zatem od końca lat 80. do XX wieku taka gruzińskość, bycie prawdziwym Gruzinem, tak to sobie nazwijmy trochę z przymrużeniem oka, stało się jeszcze silniej niż wcześniej związane ze znajomością języka gruzińskiego i odnosi się to też do współczesnej po prostu historii Gruzji. A przenosząc, co myślą Gruzini na ten temat obecnie, to zgodnie z badaniami robionymi w 2020 roku 92% ankietowanych stwierdziło, że obywatel Gruzji powinien znać język gruziński. Powinien znać, czyli się w pełni komunikować. Drugim ciekawym aspektem było to, że aż 50% ankietowanych uważało, że jakby obowiązkowa jest przynależność do gruzińskiego kościoła, czyli kwestia religii. Jeśli przedstawiciele mniejszości tego języka nie znają gruzińskiego, mogą tym samym przez niektórych być postrzegani jako tacy nie w pełni obywatele Gruzji i nie być tym samym traktowani na równi z innymi Gruzinami. To zaś czasami prowadzi do tego, że niejako te społeczności zamykają się w sobie, prawda? Te wspólnoty wśród osób znających ten język, będących jednocześnie też częścią tej mniejszości. Zatem jak wygląda nauka gruzińskiego wśród tych mniejszości językowych w Gruzji? Bo może to jest aspekt, który też sobie myślisz, jak to się właściwie dzieje. Dlaczego nasze bohaterki z początku dzisiejszego odcinka po prostu nie nauczyły się gruzińskiego w szkole? Tutaj z odpowiedzią przychodzi nam na przykład właśnie kampania Jak nauczyłem się gruzińskiego i tam są odpowiedzi właśnie Ormian i Azerbejdżan, którzy ten język gruziński opanowali na tyle, żeby pójść na studia w Gruzji. I oni opowiadają, że przy nauce tylko podczas lekcji w szkole płynne opanowanie gruzińskiego jest szalenie trudne. Jeśli w twoim domu, wyobraź sobie taką sytuację, wszyscy mówią w innym języku, większość twojej wsi albo społeczności w małym mieście mówi w innym języku i nie masz do tego gruzińskich znajomych, bo na przykład w ogóle nie masz ku temu okazji, żeby takich mieć, nauka gruzińskiego na tyle, by móc studiować w danym języku, jeśli dodatkowo jeszcze właśnie tutaj uczysz się praktycznie tylko w szkole, bez na przykład również, czy bez problemu, żeby załatwić sprawę w urzędzie, jest prawie niemożliwa. My oczywiście ten link, o którym mówimy do kampanii, zamieściliśmy w artykule na naszej stronie. Tam znajdziesz też odnośnik, jest podsumowanie tej kampanii, właśnie efekt tej kampanii w postaci takiego 9-minutowego filmiku. Szczerze polecam, żeby sobie też właśnie go obejrzeć. Są napisy w języku angielskim, więc myślę, że tutaj jest dużo <laughs> łatwiej, żeby ten materiał też sobie przejrzeć, a warto bezpośrednio od przedstawicieli tych mniejszości też usłyszeć, jak wygląda dana sytuacja. To my sobie powiedzieliśmy tak ogólnie, jak to wygląda, a jak to wygląda z punktu widzenia danych i statystyk. Otóż 49% Ormian mieszkających w Gruzji stwierdza, że ma podstawową albo zerową znajomość gruzińskiego, a ten poziom wśród Azerbejdżan wynosi 75%.
Dokładnie tak. Zgodnie z badaniami robionymi w 2022 roku przez NDI, tylko 2% przedstawicieli mniejszości posługuje się gruzińskim w sposób płynny. 2%. W sposób płynny. Płynny, załatwiamy sprawy w urzędzie, rozumiemy, co mówią w telewizji, jesteśmy w stanie pójść na studia. No to jeszcze spójrzmy sobie może na spis powszechny. Jak to właściwie wygląda? Te 2%, 75%, jak to się przekłada na dane. Najnowsze dane są z 2014 roku, ale myślę, że one nam tu oddają mniej więcej perspektywę, pokazują nam skalę. Otóż Azerbejdżanie to 7% wszystkich obywateli mieszkańców Gruzji, a Ormianie 4%. Czyli w sumie daje nam to około 400 tysięcy osób z 3,7 milionowego kraju, tak? Dla porównania to mniej więcej tyle co Szczecin. Tyle ludzi, co mieszka w Szczecinie, siódmym pod względem bycia najludniejszym miastem w Polsce. To jeszcze spójrzmy sobie szerzej na to zagadnienie. Zatem w przypadku Azerbejdżan w dużym stopniu mieszkają oni w regionie Kwemo Kartlii, który jest przy granicy z Azerbejdżanem. Jak byliście tam w tamtych okolicach, to zapewne również zauważyliście, że jest to raczej teren rolniczy. Nie znajdziemy tam wielkich, nowoczesnych fabryk, ani hubów tutaj pełnych nowych firm, czy AI, czy IT i tym podobne. Raczej <laughs> mamy zdecydowanie ograniczony rynek również pracy. W przypadku Ormian często oni mieszkają lub pochodzą z Samtskhe-Dżawachetii, to jest region przy granicy z Armenią, albo mieszkają również w Kwemo Kartlii, a spora liczba Ormian mieszka również w Tbilisi. To są aspekty, jeśli znacie historię Gruzji albo Tbilisi, też od wielu wieków praktycznie właśnie Ormianie w Tbilisi mieszkają. Żyjąc w stolicy oczywiście jest w cudzysłowie łatwiej, ponieważ można znacznie szybciej opanować gruziński niż w małej miejscowości albo na wsi, gdzie większość mówi po ormiańsku, prawda? No więc tym samym dane dla tej społeczności Ormian, która mieszka w Tbilisi, różni się. To znaczy, że ten poziom znajomości gruzińskiego, dostępu do edukacji i tak dalej jest wyższy właśnie z tego powodu. Dodatkowo, no a może trochę w efekcie, te tereny, o których mówimy poza Tbilisi, są to tereny biedne, często niedofinansowane, co również przekłada się na niewystarczająco rozbudowaną infrastrukturę. Mniejszości te są dużo częściej, jak pokazują różne statystyki, zmuszane przez okoliczności albo na przykład do migracji zarobkowej, bo trzeba gdzieś pracować i zarabiać, albo do zaciągania szybkich pożyczek. Szybkie pożyczki, mechanizm działa dość podobnie jak w Polsce, jeśli nie masz dobrego budżetu albo dużej szansy na to, żeby oddać, procent jest dość wysoki i to jest takie koło, które się zapętla.
Dodatkowo brak komunikatywnej znajomości języka gruzińskiego skutkuje oczywiście ograniczonym dostępem do informacji publicznej, na przykład załatwianie spraw w urzędach, czy takie rzeczy jak dofinansowanie do projektów, albo na przykład wsparcie przy rozwoju swojego małego biznesu. Dodatkowo kwestie językowe wpływają na to, że mamy ograniczoną możliwość dostępu po prostu do informacji, na przykład w telewizji czy w radiu, czyli najnormalniej w świecie nie wiesz do końca, co się w kraju dzieje. W efekcie Ormianie i Azerbejdżanie częściej oglądają rosyjską telewizję, z tym oczywiście, jak to współczesna rosyjska telewizja, z całym narzutem propagandy pod tym względem. I patrząc na dane na przykład z 2020 roku, bo to są najnowsze, które mamy pod tym względem, 54% Ormian i 13% Azerbejdżan właśnie ogląda telewizję rosyjską i to jest źródło informacji, z których czerpią informacji o świecie. To jest właśnie też istotna informacja. A dla porównania wśród Gruzinów to jest 3%, więc jak widzisz, te dysproporcje są spore. Azerbejdżanie również czerpią informacje z materiałów czy źródeł tureckojęzycznych, ponieważ język turecki jest bardzo podobny do języka azerbejdżańskiego. Też tym samym bardzo często Turcja jest na przykład krajem do emigracji zarobkowej w przypadku Azerbejdżan. Dlaczego, być może się teraz nad tym zastanawiasz, dlaczego właściwie nie korzystają ze źródeł angielskojęzycznych czy anglojęzycznych, które są wszędzie dostępne? Otóż więcej niż 70% przedstawicieli tych mniejszości nie zna albo zna jedynie podstawy języka angielskiego. Bo wiadomo, żeby nauczyć się angielskiego, potrzebujesz zasobów, potrzebujesz mieć materiały, potrzebujesz bardzo często mieć jakieś finansowanie do tego, potrzebujesz mieć nauczyciela, który cię tego angielskiego nauczy z jakiegoś języka. No właśnie. Statystyka tych 70% jest oczywiście, tak jak wspomniałam wcześniej, niższa w przypadku Ormian mieszkających w Tbilisi. Tutaj widzimy dalej te różnice. To, co powiedziałam przed chwilą, ta sytuacja przekłada się też na posiadanie, no czy może wręcz nieposiadanie w sumie swoich reprezentantów we władzach samorządowych. Albo na przykład w parlamencie. Czyli takich osób, które mogłyby gdzieś szerzej, na większym forum wspierać rozwiązania problemów społeczności lokalnych na przykład. Spójrzmy sobie na sytuację Kwemo Kartlii i w 8 municipalitetach w regionie, które są zamieszkiwane, w sumie mamy 800, trochę mniej, ale prawie 800 Gruzinów, którzy tam mieszkają, Gruzinów, Gruzinek, 1100, mniej więcej trochę ponad 1100 Ormian i prawie 3000 Azerbejdżan. I każda z tych grup porówno średnio ma po jednym swoim przedstawicielu. A jak widzisz, rozpiętości tutaj różnice są dość duże. Przedstawicielu w władzach samorządowych, ponieważ na poziomie centralnym taka realna reprezentacja, pozwolę sobie powiedzieć, że tak naprawdę praktycznie nie istnieje.
To być może się teraz zastanawiasz, okej, ale Asia, czy są jakieś programy takie nauczania tego gruzińskiego dla mniejszości? Czy tam się coś dzieje? Otóż mniejszości językowe w Gruzji, jak być może już czujesz po tym początku czy połowie mniej więcej tego odcinka, to jest zdecydowanie taki temat trudny, złożony i dość poważny. No to spójrzmy na to, co się dzieje, by tę sytuację zmienić, ponieważ ta bariera językowa, jak mam nadzieję udało mi się pokazać, wpływa na każdy aspekt życia tej mniejszości. Od kilku lat istnieją podręczniki do nauki gruzińskiego jako drugiego, ponieważ nauka języka jako drugiego to są inne metody uczenia niż jako twój język, czy jako język obcy, czy jak my się uczymy gruzińskiego na przykład. Tworzone są też specjalne programy nauczania oraz naprawdę dosłownie od kilku lat są studia podyplomowe uczące filologów języka gruzińskiego, jak uczyć tego języka gruzińskiego jako obcego albo uczyć jako drugiego. Czyli teraz dopiero nauczyciele mają takie w pełni przygotowanie metodyczne. Wcześniej tego nie było. W 2010 roku pojawił się też taki program 4+1 dedykowany przedstawicielom mniejszości językowych, którzy chcą studiować w Gruzji na gruzińskich uniwersytetach. Przez pierwszy rok, to jest to +1, przez pierwszy rok oni uczą się bardzo intensywnie gruzińskiego na tyle, żeby byli w stanie studiować w języku gruzińskim. Tutaj są różne głosy, bym powiedziała, odnośnie tego, czy te programy są dobre, czy te programy są złe. Ja powiem tak, można je usprawniać, zdecydowanie. Będziemy sobie jeszcze dzisiaj za chwilę o tym mówić, o pewnych aspektach tych programów, co nie zmienia faktu, że one są, już są, więc to jest ogromna zaleta, nawet jeśli nie są idealne, to w ogóle się pojawiły i myślę, że to już jest zdecydowany plus. Możecie też o tym trochę posłuchać w tej kampanii, o której wspomniałam, ponieważ właśnie to są osoby, które między innymi z tych programów korzystają. Dodatkowo jeszcze co jakiś czas pojawiają się różnego rodzaju mniejsze bądź większe na większą skalę albo na mniejszą skalę programy, które mają dać szansę zdobycia edukacji właśnie przedstawicielom tej mniejszości. Tutaj też głosy są różne, na ile oni po zdobyciu tych kwalifikacji faktycznie dostają pracę, ale to jest już zupełnie inny wątek, bym powiedziała. Dajcie znać w komentarzu, jeśli to też by Was interesowało, albo może macie swoje przemyślenia w tym zakresie, albo doświadczenia, to też dajcie znać właśnie pod względem potem zdobywania tutaj miejsca pracy. Dlaczego o tym mówimy w kontekście edukacji? Bo zdobycie edukacji, a potem w miarę dobrego i stabilnego źródła zarobku jest tak naprawdę realną szansą na to, żeby zmienić sytuację tych poszczególnych rodzin z mniejszości. Bo sytuację nie zmienimy całej grupy naraz, możemy zmienić tak naprawdę rodzina po rodzinie. Zatem niewystarczająca znajomość gruzińskiego to potencjalne źródło wielu problemów tych mniejszości i ekonomicznych, i społecznych, i kulturowych, bo mówimy o dostępie do kina, telewizji i tym podobnych.
I tak jak wspominałam przed chwilą, w tych inicjatywach również czasami pojawiają się problemy. Jednym z problemów jest to, jakby nie tylko patrząc na uniwersytet, ale trochę wcześniej, czyli na podstawówkę, na przykład generalnie szkołę, do której chodzą dzieci, to wynagrodzenie nauczycieli uczących gruzińskiego jako drugiego są niskie. Są niskie nawet jak na gruzińskie warunki, a dodatkowo te szkoły, tak jak możecie się domyślać pod względem tego, co się dzieje w tych regionach, są raczej na terenach wiejskich albo w małych miasteczkach. Co za tym idzie, te szkoły nie są szczególnie nowoczesne, mówiąc bardzo oględnie, i nie mają zapewnione również takiej infrastruktury, jak na przykład ciągłość ogrzewania, że na każdej lekcji przez cały rok na pewno będzie, czy na przykład gwarantowanych dostaw prądu, że będzie cały czas można było korzystać z prądu. W efekcie no nie ma wielu chętnych, nie oszukujmy się, którzy chcieliby pracować, nie ma wielu nauczycieli, którzy chcieliby realnie na przykład się przeprowadzić po studiach w Tbilisi, bo takie studia są głównie w Tbilisi i się przeprowadzić właśnie do takiej wsi, mieszkać i żyć właśnie w takich sytuacjach, dodatkowo z taką pensją. I tutaj my mówimy do tej pory głównie o nauczycielach języka gruzińskiego jako drugiego, ale podobnym, jeśli nie większym problemem tak naprawdę jest nauka innych przedmiotów, prawda? No bo to nie tylko gruziński, ale matematyka, fizyka, biologia i tak dalej. Jeśli nie rozumiesz języka gruzińskiego dość dobrze, to dość trudno generalnie będzie ci w tym języku nauczyć się na przykład geografii czy chemii. I to informacje, o których Wam tutaj wspominam, to są informacje, które zostały też zebrane podczas moich różnych badań i wywiadów właśnie z takimi nauczycielami, które prowadziłam na potrzeby naszego wydawnictwa Języki Kaukazu. Tak wygląda ta sytuacja. Mogę jeszcze dodać, że oczywiście są też podręczniki, które są dwujęzyczne, ale to nie jest tak, że one są idealne, w sensie to podobnie jak z tymi programami. Dobrze, że są, ale jest jeszcze ogromne pole tutaj do usprawnień. I generalnie, może się już <laughs> zorientowaliście, ale temat mniejszości językowych i ich nauki i możliwości uczenia się gruzińskiego jest mi bardzo bliski jako osobie i uczącej gruzińskiego, i jednocześnie mającej możliwość w życiu, żeby tego języka się nauczyć. No i dlatego też, choć takim swoim drobnym działaniem, żeby jakoś wesprzeć tę grupę, postanowiliśmy i chcemy przekazywać 5% ze sprzedaży wszystkich naszych książek i kursów w wydawnictwie Języki Kaukazu właśnie na wsparcie tych mniejszości językowych w Gruzji, na wsparcie ich m.in. edukacji w języku gruzińskim. No bo skoro pomagamy Wam uczyć się i innym obcokrajowcom z innych krajów uczyć się języka gruzińskiego, chcemy też pomóc obywatelom Gruzji, których nie jest pierwszym językiem gruzińskim.
Spójrzmy sobie teraz może jeszcze na jeden aspekt, czyli Gruzja, a integracja z Unią Europejską. To tutaj pojawia się optymizm, tak bym powiedziała, ponieważ jest szansa, że właśnie w tym temacie będzie się działo coraz więcej, co mnie bardzo cieszy. Obserwuję ten temat od dłuższego czasu, widzę, że pewne rzeczy się zmieniają, ale nadal jest to po prostu morze potrzeb. Dlatego bardzo się cieszę właśnie, że może tutaj się zacznie więcej dziać, ponieważ zlikwidowanie tej bariery językowej jest jednym z elementów 12 warunków postawionych Gruzji przez Unię Europejską, jeśli chodzi właśnie o integrację i wchodzi to w aspekt ochrony praw mniejszości, między innymi praw do edukacji, do dostępu do informacji i tym podobne. Oczywiście kwestie językowe nie są jedyną rzeczą, która tutaj wchodzi i nie są też jedynym wyjątkiem, ponieważ jest na przykład jeszcze dość szeroki aspekt mniejszości religijnych, o którym też zapewne, myślę, zrobimy sobie osobny odcinek. Swoją drogą jestem bardzo ciekawa, czy interesowałby Was taki odcinek? Dajcie znać w komentarzu. Staramy się w Kaukazomaniakach też poza pokazywaniem Wam kultury, literatury, trochę historii i ciekawych osób, które są związane z Kaukazem, ale żeby też pokazywać Wam przekrojowo takie tematy. Nasze odcinki o lasach, o gruzińskich lasach, o gruzińskiej herbacie w różnych wymiarach. Dostaliśmy po nich bardzo pozytywny feedback od Was. Teraz szykujemy właśnie ten odcinek dla Was i jestem ciekawa, czy inne odcinki tego typu, na przykład o mniejszościach religijnych, i tutaj mówimy o jednocześnie podobnej i znacznie szerszej grupie, czy to dla Was też by było interesujące, żeby na przykład taki odcinek posłuchać, czy go obejrzeć. Dajcie znać nam w komentarzach. No i jak mówimy sobie właśnie o tych mniejszościach, to jest jeszcze dużo do zrobienia, ale pod innym względem, dodatkowym albo trudniejszym, czyli sposobie postrzegania się wzajemnie przez Gruzinów, Ormian i Azerbejdżan. Z jednej strony Azerbejdżan i Ormian mieszkańcy w Gruzji, ponieważ z jednej strony Gruzini są, współcześni Gruzini, tak to nazwijmy, wychowani są trochę w takich realiach wojny w Abchazji i Osetii Południowej, w kwestiach separatyzmu i oddzielania się właśnie innych narodów, innych mniejszości i ich działań separatystycznych i tym samym często, i pokazują to też statystyki, które dorzucamy Wam w materiałach dodatkowych, pokazują, że podchodzą do tego jak takie umacnianie niegruzińskości. Czyli po prostu się tego obawiają. Z drugiej strony przedstawiciele mniejszości obawiają się tendencji asymilacyjnych z punktu widzenia państwa gruzińskiego i z punktu widzenia Gruzinów, tego, że będą ich pozbawiać swojej odrębności.
Zatem na zmiany, myślę, w tym zakresie będzie potrzeba zdecydowanie dekad i pracy od poziomu lokalnego do poziomu centralnego, czy od poziomu centralnego do poziomu lokalnego, dodatkowego wsparcia NGO-sów, organizacji międzynarodowych, które mogą pomóc właśnie Gruzji przejść ten cały proces. Zdecydowanie będzie to na lata. Będziemy obserwować ten proces. I jestem bardzo ciekawa swoją drogą, co właśnie w kontekście tutaj integracji z Unią Europejską potencjalnej będzie się właśnie w Gruzji pod tym kątem działo. Dzisiejszy cel był taki, żeby pokazać Ci szerszy kontekst Gruzji i sytuacji mniejszości narodowych, żeby pokazać Ci, jak jedziesz do Gruzji, że Gruzja to nie tylko gruziński, jest tam złożoność, są tam różne aspekty, które być może nie widać od razu, jak się przyjeżdża do tego kraju. Mam nadzieję, że ten cel udało nam się trochę osiągnąć. Jestem ciekawa, jak Wasze właśnie przemyślenia, wrażenia po tym odcinku. Staraliśmy się go zrobić jak najbardziej realnie, ale jednocześnie mam nadzieję, że nie był bardzo, nazwijmy to, przygnębiający. No sytuacja jest jaka jest, prawda? No tutaj danych nie oszukamy. Wszystkie materiały, z których my korzystaliśmy, żeby przygotować ten odcinek, research, który był robiony, żeby ten odcinek móc dla Was przygotować przez nasz zespół, a także dodatkowe materiały, ponieważ no, nie poruszyliśmy każdego jednego wątku i każdego jednego badania, które zostało przeprowadzone pod tym względem, więc wszystkie te opracowania, dodatkowe ciekawe materiały, jak i te kampanie, o których wspominałam, znajdziecie wszystko na naszej stronie na języknikaukazu.pl, właśnie w artykule, który odnosi się do tego podcastu. Bezpośredni link znajdziecie również w opisie tego odcinka, więc jeśli Was zainteresował temat, chcecie go jeszcze bardziej zgłębić, to jak najbardziej tam znajdziecie materiały. Materiały są w języku angielskim, ponieważ po pierwsze po polsku jest bardzo mało na ten temat, jeśli w ogóle coś się pojawia, opracowania są po angielsku. Mam nadzieję, że dla większości albo tutaj pomogą nam takie narzędzia jak Google Translate, albo po prostu język angielski będzie na tyle dla Was tutaj zrozumiały. Więc odsyłam Was do tych dodatkowych materiałów. Ode mnie to jest na dzisiaj wszystko. Jeśli Wam się podobał ten odcinek Kaukazomaniaków, to oczywiście dajcie znać nam w komentarzach, łapki w górę i jeśli oglądacie to na YouTubie, no to pamiętajcie również, żeby subskrybować nasz kanał, bo dzięki temu dostaniecie również powiadomienie o tym, że albo jest nowy odcinek podcastu, albo pojawia się nowa lekcja właśnie z języka gruzińskiego. Nowa lekcja wideo, która się tutaj pojawia.
To co? To ja Wam bardzo dziękuję. Możecie jeszcze dać nam znać, właśnie też jeszcze dodam, możecie dać nam znać, jak Wam się podobało, jakie są Wasze przemyślenia. Jeśli nie chcecie się dzielić publicznie w komentarzach, to ja zawsze zachęcam, żeby po prostu odpisać do mnie na Kaukaskie List, czyli na nasz newsletter, który wysyłamy raz w tygodniu i podzielić się Twoimi przemyśleniami właśnie, jak to wygląda, czy coś Cię zaskoczyło, czy znasz sytuację mniejszości, jak Ci się podobają takie odcinki. Zostawiam tutaj pole do Twoich przemyśleń i jeśli nie jesteś jeszcze naszym tutaj członkiem newslettera, to ja Cię bardzo serdecznie oczywiście zapraszam. Oprócz tego, że dostajesz ode mnie co tydzień mail, no to podsyłamy jeszcze Ci dodatkowe bonusy i dla newsletterowiczów organizujemy również co jakiś czas po prostu lekcje online języka gruzińskiego. A dodatkowo znajdziesz link właśnie, żeby się zapisać w opisie dzisiejszego odcinka, więc to jak najbardziej możesz też tam dołączyć do nas. Dziękuję Ci bardzo. Łapnie w górę, subskrybujemy i dzielimy się na przykład z jedną osobą, która również interesuje się Kaukazem, tym odcinkiem, jeśli Ci się podobał. Dzięki wielkie. Pa, pa.